Dobra, jesteśmy na mecie JBL Triathlon Sieraków z Pauliną Kotficą, która właśnie wygrywa ze sporą całkiem przewagą w swoim 20. roku w triatlonie. I jak? Zadowolona?
No, powiem Ci szczerze, że bardzo. Zwłaszcza, że warunki były dzisiaj ciężkie. Ale z drugiej strony ja lubię takie warunki. Ten wiatr no nie sprzyjał przez całą trasę, ale <laughs> mówię, albo odfrunę, albo nie odfrunę. Lepiej jechać za szybko niż za wolno, bo wtedy chyba odfrunę. Więc no mówię, zwycięstwo bardzo cieszy. Zwłaszcza, że no była OBSADA, była Maria, była Karolina Lenz, więc było się z kim ścigać.
No ty z tego co pamiętam z twoich wpisów na socialach, lubisz właśnie takie trochę trudniejsze trasy, może jakieś górki i tak dalej, to tak już pomijając nawet ten wiatr, to tutaj tak pod ciebie trochę, nie? Jak na Wielkopolskę to nietypowa trasa.
No, to jest taka trasa typowo, jak ja mam u siebie w domu. Ja codziennie jeżdżę na takich trasach, ponieważ mieszkam pod Wałbrzychem w Świebodzicach. Tam nie mamy płaskiego, mamy cały czas hopki, teren otwarty, cały czas nam wieje, więc no ja byłam gotowa na Sieraków, to było codziennie trenuję na takich właśnie trasach, jaka jest tutaj.
Z której części najbardziej zadowolona?
No myślę, że z tego roweru, nie? Dałam z siebie wszystko naprawdę i cały czas jechałam równo, starałam się trzymać te same tempo. Wiadomo, ta końcówka już jak ta burza się trochę rozpętała z tym deszczem, to jeszcze bardziej zaczęło wiać. Więc ta końcówka tutaj to już naprawdę było ciężko tutaj rozkręcić coś, ale no przez całe 80 tam parę kilometrów równe tempo trzymałam, więc z tego roweru jestem najbardziej zadowolona. No a na bieganiu już było ciężko, byle do mety. <laughs>
Ale dobrze słyszałem, że miałaś wywrotkę na biegu, tak? Czy...
Tak, właśnie na ostatniej rundzie gdzieś się zagapiłam, a tam wiadomo w Sierakowie pełno korzeni i takiego szczupaka walnęłam. <laughs> Ale na szczęście szybko się podniosłam i nic się nie stało.
Słuchaj, no widzieliśmy, czy każdy, kto śledzi sociale, widział ten twój ostatni wpis o no, spodziewanym zakończeniu kariery pod koniec tego sezonu, pod koniec tego twojego 20. sezonu, ale w triatlonie. Ale jakie plany no, na dalszą część? W sensie gdzie, albo gdzie możesz przynajmniej mówić, gdzie będziesz startować, co tam planujesz?
Wiesz co, no na pewno się pojawi w Warszawie i w Gdańsku. To są na dwóch, na połówkach.
Czyli na dwóch Ironmanach, na połówkach oczywiście.
No jak ostatni sezon, to jak szaleć, to szaleć, nie? <laughs> Kolejny start taki na pewno to będzie Poznań, Mistrzostwa Polski i na pewno Poznań we wrześniu i tam to będzie ostatni.
Czy Mistrzostwa Polski? Kurczę, to tak konkretnie.
No mówię, jak szaleć, to szaleć. <laughs>
Dobra, a co, no po, rozumiem, znaczy z wpisu widziałem, że po tej karierze sportowej, no chcesz się poświęcić trochę więcej pracy, no rodzinie i pracy jakby z waszym teamem i z zawodnikami, i z dziećmi i tak dalej, ale sportowo jakie plany później, w sensie no co, no bo na pewno nie przestaniesz ćwiczyć, nie? No więc jakieś pomysły już pewnie są.
<laughs> Pomysły są. Na pewno nie pojawię się już na basenie.
No.
<laughs> Lubię biegać po górach. Mam super tereny ku temu i myślę, że bardziej tak se rekreacyjnie będę biegać właśnie po górach, na rowerze też będę jeździć, ale no to już tak typowo rekreacyjnie.
Okej. No ale też siłą rzeczy przez team, no to w tym sporcie i tak będziesz, nie?
Dokładnie i te treningi mamy grupowe, więc na tych treningach też się będę pojawiać. No a tak głównie chcę się skupić na tych dzieciakach małych. Super nam się to rozwija i w Świebodzicach teraz zaczęliśmy treningi rowerowe, mnóstwo dzieci przychodzi. No mówię, więc chcę się skupić na tym.
Słyszałem przed chwilą, no bo to nie wiem czy oficjalnie, więc nie będę mówił, ale słyszałem przed chwilą, ile łącznie tych dzieci w tych trzech waszych lokalizacjach jest, no to niesamowicie jak to się rozwija i no jak znam pracę z dzieciakami, to pewnie też dodaje powera, nie? Bo to jest coś takiego, że już nie tylko twój wynik, tylko wiesz, jakby cały ten experience.
Nie, no dokładnie, dokładnie. Dzieciaki dają taką, atmosfera jest po prostu kosmiczna na tych zajęciach. Jak widzisz, jak te dzieci się cieszą, jak biegają, jak chcą ćwiczyć, no to cię napędza. Czasami człowiek już po całym dniu jest zmęczony i wie, że jeszcze musi jechać na te zajęcia z dziećmi, ale przyjeżdżasz i widzisz te uśmiechy, no to od razu, wiesz, power jest i zachęca to do pracy i do tego, żeby się to rozwijało, dlatego razem z Zbyszkiem staramy się, aby to fajnie funkcjonowało.
Tak, tak.
Funkcjonuje już w 3 miastach, może pomyślimy o kolejnych miastach, więc działamy.
Super, no trzymamy kciuki za powodzenie tego projektu, jak i teamu, no wszystkich waszych projektów, bo trochę się tam dzieje. Gratuluję tego wyniku, czy gratulujemy tego wyniku. No pewnie się zobaczymy na którymś, no na pewno w Gdyni, być może w Warszawie, na którymś z tych startów, no i oby też tam ta noga tak podawała. No i tak, no tak to sobie można kończyć karierę, że tak powiem, nie?
Oby tak dalej, nie?
Jeszcze wygraj, no właśnie, oby tak dalej wygraj tam z 2 czy 3 z tych pozostałych startów, będzie pięknie. Gratulujemy. Chcesz coś powiedzieć na koniec widzom czy swoim fanom?
No dziękuję bardzo i do zobaczenia na kolejnych zawodach i powodzenia jutro wszystkim na 1/4. Mam nadzieję, że będziecie mieli lepszą pogodę troszeczkę niż my.
Ja też.
<laughs>
Na razie, dzięki.